Hej, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony Susek, a to są wasze bitwy i dzisiaj po raz drugi bohaterem jest Kehim. Poprzednio na KW-13, dzisiaj na 75. Kolejny niemiecki pojazd do kolekcji. Co tutaj mamy? Mamy bardzo fajną mapę, czyli urwisko. Kehima na samej górze wrzuciło, do tego dobry pluton. Po przeciwnej stronie są żółci gracze na dziewiątkach i to na nich się skupimy. Poza tym chyba nie ma nic ważniejszego tutaj. Czołg E75, kurczę, kolejny niemiecki, kolejny, którego nie znam. O, z działem 105 mm, tak? Coś mi się tak wydaje, że mi wspominałeś, że jest to dobra bitwa na E75 jeszcze ze 105, czyli z działem z Tygrysa. Swoją drogą był materiał z Fałki i mamy tutaj te same działo dla dwóch niemieckich maszyn, w sensie te same dla tych samych tierów. Czyli Fałka tam miała 300 uszkodzeń, nie, nawet nie 320, 300 uszkodzeń, 200 peny, a tutaj mamy 220 penetracji i 320 uszkodzeń. Mapa urwisko. Mapa wielu możliwości, mapa wielu rozwiązań, mapa, na której możemy zrobić wiele. Ja chyba bym zrobił tak jak ty, jeżeli grałbym tutaj pojazdem ciężkim, takim jakim jest E75 z dobrym pancerzem. Jak widać, aż trzy ich pojazdy tierów 9 pojechały na środek, w tym IS-8. Nie wiem, czego tam chcę szukać, bo troszeczkę <laughs> hulldowna on nie ma za grosz. A ty tutaj sobie spokojnie 75 robisz side scrapa i czekasz, aż ktoś ci wjedzie pod lufę, mówiąc najprościej. I co tu dużo mówić, prędzej czy później tak się stanie i tak się stało. E75 w strachu wjechała w ścianę, <laughs> wystrzeliła w ziemię. Już się przestraszył chłopina i odjechał. Tutaj side scrap jest zrobiony w złą stronę, więc była możliwość przebicia cię w pierwsze kółko. Więc raz się udało przebić M103, raz nie. Ja bardzo często celując we własnym M103 się odbijam. Skąd tak się dzieje, nie mam pojęcia, gdyż rzekomo jest to weak spot, jak to mówił Pawełek. Jak Panther II spłoszył się widokiem dziewiątego tieru i uciekł. M103 trzyma problemy z penetracją. Jak Panther się odbił od skontowanego pancerza.
Jak się nie umie celować kolegom, to się będzie odbijało. Tutaj pierwszy frag na jak Panterze 5-7, a było 3-2, jak ostatnio patrzyłem. M103 ma straszne problemy z penetracją. Nawet może być tak, że on ma działo z T32. Jeżeli tak byłoby, to po prostu straszne dla niego. A odbija się no masakrycznie, więc jest to możliwe. Jest to najprawdopodobniejszy scenariusz. Także nie jest dla ciebie przeciwnikiem. Sprytny sidescrape i oczywiście strzał za 0. Postawienie na traku, no na 75 naprawa to podstawa. Tutaj minęliście sobie 13,90 z M103. <laughs> No, się może bardzo źle skończyć. KW4. Ciężko było go znaleźć. Stąd się trochę w sumie nie dziwię, czemu nie trafiłeś. On dalej niepokorny jedzie. <laughs> Więc został podpalony za karę. Trochę mu zajęło ojej, zauważenie, że się pali. No ale teraz to już, no kurde, KW4 za darmo. Ładnie się zdarzyło. Fajne podpalenie, dwa strzały. Ja na twoim miejscu bym chyba się nie wracał, tylko próbował się przykleić, chociaż kurczę. Bo teraz przez jakieś 2 minuty będziesz, minutę będziesz wyłączony z bitwy. Chyba że te 25 na 2 będzie myślał, będzie mądry i pojedzie na dupę. Ja już się tak ze dwa razy złapałem, że haha, myślę, że sobie a objadę was, a tutaj oni byli na mnie przygotowani, także możliwe, że wjedziesz na te 25 na 2. Jednakże, no właśnie. Właśnie o to ci chodziło. Troszeczkę głupio, że przeładowałeś. Ale chyba się najwyraźniej spodziewałeś te 54. No oni chcieli, nie wiem teraz, co oni kombinują. Na początku wyglądali tak, jakby chcieli cię zajechać, więc no, obrócenie się i jechanie na nich jest w tym momencie najlepszym pomysłem. Jednakże do pewnego momentu, czyli do momentu, w którym arta nie ma bicia. Jeżeli któryś tu wjedzie tobie, no, myślę, że może być to IS-8, bo ja tę 54 bym na ciebie w życiu nie szarżował, widząc to, ile masz hapeków. Sprytny sidescrape, naprawdę, bardzo mądrze grasz i to mi się bardzo podoba w zasadzie wśród graczy, którzy mimo iż... O, T54 na dupie, no ciekawe, ciekawe. Mimo iż Ta gra w zasadzie, no, od skilla trochę zależy, ale nie aż tyle, ile mogłoby się wydawać. Myślą i zmieniają losy meczu. Tutaj mimo side scrapa trochę wyglądał, jakbyś dostał goldem. Rami powinno go nie być, a jednak się zaczął cofać, więc nic z tego. IS 8 na dupie, więc szybko trzeba się obracać. Tutaj tak, bardzo sprytne zagranie. Wiesz, że masz szybszy reload od niego, więc powinieneś go po prostu wyczekać, tak jakby, aż popełni błąd i teraz próbować go brać na side scrapa. Tutaj w ciekawy <laughs> sposób, gdzie ten IS cię przebił? 208. No i teraz jest trochę patowa sytuacja, gdyż macie siebie na strzał. Zoom mod camera jak zawsze w cenie. Znaczy, no to nie jest zoom, no jest zoom mod, ale nie free map, więc wszystko spoko. 5700 damage'a już nastukane. Po drugiej stronie chłopaki wywiesili białą flagę. Tutaj IS 8 coś tam kombinuje. Teraz Su powinien być dzielnym wojownikiem i się poświęcić. Czyli najlepiej, no powinien wjechać, no ma full hub, no bądźmy szczerzy. Powinien wjechać, załatwić go z OBK. O Jezu, koleś ma działo 175 mm, może się nie przebić. Shit. Tu też dla pewności goldzik, ładnie. Mimo faktu, że koleś na Su gra nie najlepszym działem. To jest ciekawe, że większość ludzi po pewnym czasie już patrzy, że o, to jest działo, które jest do zbadania, więc ono jest lepsze. No w sumie najczęściej tak jest, że jest lepsze, ale Su i Isu to akurat, no zwłaszcza Su, bo na Isu to na Goldzie tamtym no da się grać, no ale BL10 wiadomo. Propsy całe życie. I teraz trzeba ich po prostu powykańczać. T29, T32 kampią bazę, co jest skrajnym debilizmem w ich wykonaniu, bo po co mieliby to robić? No ale mniejsza. Tutaj trzeba po prostu przeczekać i dojechać. Póki co jakoś mi się nie wydaje, żeby E75 nie był jakoś specjalnie wolny. Ja zawsze miałem ten czołg zamułowaty. Jednak z tego, co tu widzę, to aż tak nie jest.
Nie wiem, czy teraz mam się rozczarować, zdziwić czy zaniepokoić. Już widzę <clears throat> dla pewności goldy są od jakiegoś czasu. Próba podświecenia artylerii. No najprawdopodobniej kisi na tym K1. <clears throat> I co tu teraz zrobić? No najprościej byłoby zjechać. Ale ta gra jest tak dziwnie zrobiona, że często podczas takiego zjeżdżania coś się nam wyświetli. I T29 z T3 dwójką <laughs> stwierdzili, że sobie poraszują na ISA 3, ale tu IS-3 jednego z nich załatwił. Na T32 może nie być bicia, chyba że się cofnie. No pewnie. Arta się zaświeciła. 360 to go raczej nie zdejmiesz na strzała. No właśnie. 339 i gąsienica, więc może ci się uda zrobić nawet specjalistę. Fantastycznie. Specjalista 6000 damage'a. Ładna bitwa. Także dzięki Kehim za kolejną fajną powtórkę. Sporo się działo. A 75 jest nawet mobilniejszy niż mi się wydawało. Także może no, warto uważać na ten czołg. Także dzięki za powtórkę. Do następnego razu. Hej!